Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otwieramy praktycznie ostatnie duże blisterki z holenderskiej wersji Panini FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwudziesty dwa. Został mi już tylko jeden taki blisterek, także zobaczymy, czy dzisiaj uda się trafić jakieś brakujące karty limitowane. Dla przypomnienia, w środku mamy dwie duże limitki, dwie małe i trzy saszetki. Ja tutaj szukam jeszcze line-upa holenderskiego, Dumfriesa i Danjume. I w pierwszym tutaj blisterku limitka mała to Lautaro Martinez z Argentyny, a druga, no niestety też Frenkie de Jong, którego mieliśmy w naszej gazecie w Just Kick It. Jeżeli chodzi o karty X X L, to jest Virgil van Dijk i Cristiano Ronaldo. Nie miałem jeszcze Krystynki dużej, więc super, przynajmniej jedna karta nowa do kolekcji wpadnie. Ok. I trzy saszetki. Teraz drugi blisterek. No i widzę, że też będzie chyba pechowo, bo mamy, moi drodzy, ponownie De Ligta z Holandii. No nie, no popatrzcie. Frenkie de Jong znowu. Vlahović duży. Nie miałem go, więc to jest dobry traf. I Matthew Ryan też nie miałem, więc no chociaż te duże karty X X L padają nowe. Więc no nie ma źle, nie ma źle, moi drodzy. Z małymi trzeba będzie pokombinować. Może się powymieniać. Także Holandia dzisiaj zaatakowała czterokrotnie. Mamy cztery limitki, trzy małe i jedną dużą, więc pojedynek pięciu narodów. Portugalia, Holandia, Serbia, Australia i Argentyna. Sześć saszetek niezmiennie, bo po trzy mamy w blisterku. I zaczynamy. Pierwsza saszetka jest legenda Hugo Lloris z Francji. Chorwacja, Lovren Titan. Meksyk logo, Tunezja, Dania dwa razy, jeszcze raz Tunezja i Korea.
Urugwaj, Godin, jest Argentyna. Otamendi fans favorite, więc punkcik dla Martineza. Logo Hiszpanii, Stany Zjednoczone, Walia, Tunezja, Zjednoczone Emiraty Arabskie i ponownie Argentyna. Game Changer Chakas ze Szwajcarii, Meksyk, Chorwacja, Japonia, Hiszpania, Francja, Katar i jeszcze raz Hiszpania. Ja tutaj muszę zerknąć, bo teraz mi się przypomniało, że też jest Australia, a nie wiem, czy nie przeleciała mi tutaj karta Contender, ale nie, Walia i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Dobra, trzy saszetki otworzone, trzy do otworzenia zostały. I mamy Tunezję, Magic Khazri, logo Korei, Belgia Mertens, Tunezja, Ekwador. Jest Vlahović we własnej osobie, czyli Serbia ma punkcik. Kamerun i Senegal. Na ten moment prowadzi Argentyna. I co mamy tutaj? Z Hiszpanii Ruki Gavi. Anglia Mount. Korea Lee. Bazówki Urugwaj, Ekwador, oj, tutaj też uszkodzony róg. Hiszpania, Portugalia we własnej osobie Cristiano Ronaldo i Japonia. Zostaje nam ostatnia saszetka i wpada Francuz Varane, Titan, Ekwador, Mena, fans favorites z Ukrainy, Contender Team, Maroko, Ghana, Anglia, Urugwaj i Zjednoczone Emiraty Arabskie. To coś dużo tych kart. cztery, pięć, sześć, siedem, nie, osiem pasuje. Tak więc zwycięstwo Argentyny, moi drodzy. Na drugie miejsce ex aequo Serbia i Portugalia po jednym punkcie, po jednej karcie. Moi kochani, podsumowując dzisiejszy odcinek, jeżeli chodzi o karty limitowane małe, pechowo, bo wpadły e, trzy holenderskie, ale wszystkie te popularne, dwa razy De Jong, który był u nas w gazecie Just Kick It i De Ligt. Tutaj mamy z Argentyny Lautaro Martineza, natomiast jeżeli chodzi o X X L-ki, to tutaj bomba, bo trzy karty, e, których nie miałem, czyli Cristiano Ronaldo, Vlahović i Matthew Ryan. Więc koniec końcem myślę, że pozytywny unboxing. Dajcie znać, jak Wy to widzicie. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.